Szanowni Państwo, mijający rok był dla naszego banku czasem intensywnego rozwoju, nowych wyzwań oraz wspólnych sukcesów. Dziękujemy Państwu za zaufanie, współpracę i obecność w naszej codzienności. Przyszły rok będzie dla nas szczególny. Będziemy obchodzić 75-lecie działalności. To ogromny zaszczyt móc świętować tak ważny jubileusz razem z Państwem.
Codzienna praca naszego banku to współodpowiedzialność za rozwój naszych klientów, ich firm i całego regionu. Współpracujemy z przedsiębiorcami, rolnikami, instytucjami publicznymi i wieloma organizacjami lokalnymi. Naszym celem jest skuteczne doradzanie i dostarczanie nowoczesnych, bezpiecznych produktów, które pomagają w realizacji ich planów biznesowych. Stawiamy na efektywność, profesjonalizm i partnerstwo. Wartości, które budują przewagę Banku Spółdzielczego w Głogowie od dziesiątek lat.
Każdy klient jest dla nas indywidualnym partnerem. Z zaangażowaniem dobieramy odpowiednie rozwiązania finansowe, wspierając rozwój firm, gospodarstw rolnych i lokalnych inicjatyw.
Współpraca z Bankiem Spółdzielczym w Głogowie daje mi poczucie bezpieczeństwa i partnerstwa. W mijającym roku zrealizowaliśmy ważne projekty i naprawdę czuję się, że bank wspiera mnie na każdym etapie.
Od 75 lat wspieramy mieszkańców i lokalne społeczności. Jesteśmy obecni tam, gdzie nas potrzebują, odpowiedzialnie, konsekwentnie, z zaangażowaniem.
Dziękujemy za kolejny rok wspólnych działań. Razem budujemy silną, lokalną społeczność. Z optymizmem patrzymy w przyszłość. Zapraszamy Państwa do towarzyszenia nam w nadchodzącym roku jubileuszowym.